Wiemy już, jakie czekają nas Raidy i Raid Hour w październiku w Pokémon Go. Raid Hour odbywają się w każdą środę od osiemnastej do dziewiętnastej. Do siódmego października do godziny dziesiątej będzie to nadal Dialga, a Raid Hour odbędzie się jeszcze pierwszego października na jego formę Origin. Od siódmego do czternastego października będzie Deoxys w formie normalnej i obronnej. Na tę formę Raid Hour odbędzie się ósmego października. czternastego do dwudziestego pierwszego października to Deoxys, ale w formach szybkości i ataku. Raid Hour piętnastego października. Natomiast od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego października będzie pojawiał się Genesect. Raid Hour dwudziestego drugiego. No i na koniec od dwudziestego ósmego października do czwartego listopada Giratina, ale w formie alternatywnej. Natomiast na Mega Raidach do siódmego października będzie Mega Lucario, Mega Steelix i Mega Scizor. Następnie do czternastego października będą to startery z Hoenn, czyli Mega Sceptile, Mega Blaziken i Mega Swampert. Od czternastego do dwudziestego pierwszego października Mega Mawile i Mega Salamence. dwudziesty pierwszy do dwudziesty ósmy to Mega Houndoom i Mega Absol. No i na koniec do czwartego listopada Mega Gengar, Mega Banette i Mega Sableye.